Dzień dobry, w naszym studiu wicemarszałek Senatu, nowy szef sztabu wyborczego Prawa i Sprawiedliwości Stanisław Karczewski. Dzień dobry, panie marszałku.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Jak pisze jedna z gazet dzisiaj, sensacyjny szef sztabu wyborczego. Dlaczego sensacyjny?
No dla mnie to też było trochę zaskakujące. No, nie sensacyjne, ale zaskakujące. E, mm, ja się bardzo cieszę. No i chyba nie jestem politykiem z pierwszych stron gazet i może na tym polega taka sensacyjność wyboru mojej osoby właśnie.
To jak pan myśli, dlaczego wybór pana osoby?
E, Prezes Jarosław Kaczyński razem z panią Beatą i w jeszcze szerszym gronie, w którym zresztą sam byłem, rozmawialiśmy dosyć długo na ten temat i padł wybór na moją osobę.
A przekonywano pana w jaki sposób, że to powinien pan być? Dlatego, że jest pan chirurgiem i to wszystko pan chirurgicznie zaplanuje?
Ale, ale muszę powiedzieć, no między innymi być może dlatego, no jestem człowiekiem takim mocno poukładanym, z wielkim temperamentem, mam bardzo dużo energii i taka osoba jest potrzebna w, na takie stanowisko. Mam nadzieję, że nie zawiodę tych, którzy zadecydowali, tych, którzy zaproponowali moją kandydaturę.
To teraz o innym stanowisku. Panie marszałku, czy Prawo i Sprawiedliwość już wie, czy poprze Jerzego Wenderlicha w głosowaniu na marszałka Sejmu?
To ja, ja powiem tak, zabrzmi to trochę niepolitycznie w salonie politycznym, ale ja nie wiem, bo jestem szefem sztabu, jestem w Senacie i no, nie rozmawiałem z panem przewodniczącym Błaszczakiem na ten temat, nie wiem, jakie są ustalenia, ale sądzę, że będziemy głosowali przeciwko. No to tak,
No, wczoraj jeszcze Jarosław Kaczyński mówił, co do pana Wenderlicha, zastanowimy się. To nad czym się tu zastanawiać?
no to się... To, to ja, jeśli tak już szef mówił, że się zastanawiamy, to się pozastanawiamy i będziemy, bo i, i koledzy posłowie będą głosować. Ja nie będę głosował, nie mam tego problemu. Mam swoje zadania.
To jasne, bo jest pan w Senacie, ale pytam pana o ocenę jako jednego z liderów Prawa i Sprawiedliwości.
Tak. Ocenę, tak. Mhm.
Czy Jerzy Wenderlich ma coś, czego brakuje Małgorzacie Kidawie-Błońskiej?
Gdybym miał się zastanawiać tylko nad wyborem niepolitycznym, tylko tych dwóch osób, to wybrałbym, to będzie zaskoczenie, no wybrałbym pa, pana wicemarszałka Jerzego Wunderlicha.
Dlaczego? Myśli pan, że to jest zaskoczenie?
W zaskoczenie. No jest to zaskakujące. Jest to, jest to bardzo do...
Całe Prawo i Sprawiedliwość mówi, że na panią rzecznik głosować nie będzie.
Nie będzie. Ja też bym nie głosował. Tu też ja, ja osobiście nie głosowałbym również na pana wicemarszałka. Natomiast e, myślę, że e, jeśli chodzi o jego postawę, jego doświadczenie wieloletnie już i e, taki osobisty urok, to już na niego zagłosował. Natomiast no, politycznie w wielu kwestiach nie zgadzam się z panem marszałkiem, także to są, dla mnie są to dwie kandydatury, nad którymi bym się nie zastanawiał, tylko zagłosowałem przeciwko.
Jeśli chodzi o kandydaturę Małgorzaty Kidawy-Błońskiej, to pana koledzy mówią tak, na przykład Jacek Sasin mówi tak, to jest skrajnie upolityczniona kandydatura prosto z rządu na marszałka Sejmu, czyli z jądra walki politycznej na marszałka Sejmu.
Mhm. Tak, to jest bardzo zła droga. To jest bardzo zła droga. Ja myślę, że pani Ewa Kopacz jako szefowa Platformy Obywatelskiej no, powinna dokonać jakiegoś innego wyboru. I tutaj absolutnie Jacek Sasin miał rację, bo jednak to z takiego ścisłego jądra, takiego już jądra, takiego jądra e, pani Kidawa-Błońska przechodzi na takie stanowisko jednak, gdzie powinna być marszałkiem i powinna być marszałkiem wszystkich posłów.
Jeśli pan mówi, że to jest...
Powinna traktować e, w odpowiedni sposób, e, z taktem i e, równo wszystkich posłów i z lewej, i z prawej strony.
Panie marszałku, a pamięta pan, pamięta pan rok dwa tysiące siódmy, kiedy zostawał marszałkiem Sejmu Ludwik Dorn?
Pamiętam. Pamiętam.
Pamięta pan, z jakiego fotela przesiadł się na fotel marszałka?
E, e, pamiętam. Chyba nie był wtedy już ministrem.
Był wicepremierem?
Oj, chyba nie był.
Był.
Tak? To tego nie pamiętam. A to pamiętam ten rok.
I cóż, czy on w takim razie nie był z jądra walki politycznej? Nie był już szefem M S W od dwóch miesięcy, ale był wicepremierem.
No nie, nie, to nie, to jednak, no a no nie, ale, ale jednak nie był, ale do, no to jednak jak pan pytał, panie, no ale dobrze, bo pan, ale pan redaktor zapytał się, czy pamiętam, bo ja pamiętam doskonale ten moment, kiedy właśnie pan Ludwik Dorn dostał tą propozycję i już z całą pewnością nie był wiceministrem.
Ale, ale był w rządzie? To jaka jest różnica? Proszę mi wyjaśnić, panie marszałku, proszę mi wyjaśnić, jaka jest różnica między wicepremierem... Nie, wiceministrem nie był, bo był ministrem wcześniej, był wicepremierem.
Znaczy ministrem nie był, nie był ministrem. Nie wiem, tak.
Proszę mi wyjaśnić, na czym polega różnica między byciem rzecznikiem rządu a wicepremierem, jeśli chodzi o to jądro walki politycznej.
Mhm. Tak, to jest troszeczkę inne miejsce, dlatego że miejscem rzecznika rządu jest e, miejsce tuż obok premiera, tuż obok lidera Platformy Obywatelskiej. Czy to jest takie no naprawdę jądro już działań politycznych.
A wicepremier gdzie jest?
Jest jednak troszeczkę dalej od, no nie spotyka się aż tak często. No rzecznik, właściwie rzecznik rządu, rzecznik prasowy rządu, na co dzień i to na, przez cały czas jest blisko premiera i ustala się strategię, taktykę politycznych działań, merytorycznych działań, P R-owskich działań, wszystkich działań. To jest zadanie rzecznika, więc to jest naprawdę same jądro. To jest już przeniesienie tej atmosfery, która panuje wokół pani premier, na stanowisko, na stanowisko marszałka.
Panie marszałku, czy partia myśląca o zwycięstwie w wyborach y, jesiennych, parlamentarnych powinna wystawić najlepszego z możliwych kandydatów na premiera?
Mm, tak i tak zrobiliśmy, bo ja myślę, że pan, ja myślę, że pan redaktor myśli o, o nas, o Prawie i Sprawiedliwości, więc tak,
I Prawo i Sprawiedliwość wystawiło najlepszego z możliwych kandydatów? No, z- załóżmy, że tak. Czy Prawo i Sprawiedliwość wystawiło najlepszą z możliwych kandydatur, jeśli chodzi o takę premiera?
tak.
To Beata Szydło może być lepszym premierem niż Jarosław Kaczyński?
Yy, Może być bardzo dobrym premierem, jest niezwykle doświadczoną osobą, zdobywa to doświadczenie cały czas i, i to zresztą widać, to zresztą widać, jak kolosalne Jak kolosalną wiedzę zdobyła i jak wielki postęp jest, chociażby w wypowiedziach.
Ale czy lepszym?
No, ja pamiętam panią Beatę Szydło sprzed kilku lat i tą dziś wypowiadającą się, mającą świetne wystąpienia, właściwie takie preludium do expose premiera. Radzi sobie bardzo dobrze, ma bardzo duże...
To potrafi pan wyjaśnić pytającym o to, dlaczego y, premierem ma być osoba zdobywająca doświadczenie, a nie, a nie ktoś, kto był premierem, liderem partii?
Ale ona już zdobyła te doświad- już zdobyła te doświadczenie, zdobyła, zdobyła te doświadczenie e, i tak wspólnie ustaliliśmy, że to będzie najlepsza kandydatura z wielu powodów. Jest osobą bardzo ciepłą, serdeczną, bardzo poukładaną. E,
Panie marszałku, jeden konkretny powód.
bar-
Dlaczego lepszą niż Jarosław Kaczyński?
Na dziś lepszą niż Jarosław Kaczyński, bo tak ustaliliśmy i Jarosław Kaczyński, Jarosław, ale dobrze, no, ale wie pan, tutaj nie ma właściwie, no cóż, no Jarosław Kaczyński byłby też świetnym premierem.
No ale to jest argument tak, bo tak, nie bo nie.
Beata Szydło będzie też świetnym premierem. No wybraliśmy Beatę Szydło nie dlatego, że jest lepsza, gorsza. No oni są obydwoje świetni. No więc no wybraliśmy Beatę Szydło, ponieważ uważamy, że teraz byłoby najlepiej i będzie najlepiej dla Polski, jeśli ona będzie premierem.
W następny weekend konwencja programowa Zjednoczonej Prawicy.
Mhm. Tak.
Zobaczymy wtedy spisany program Połączonych Sił Prawicy?
W Katowicach. Mamy taki program, on jest cały czas omawiany. Jesteśmy już w końcowej fazie, w końcowej fazie, w końcowej fazie tych ustaleń.
Ale na papierze spisany i go zobaczymy w ten weekend?
Czy zdążymy w takiej wersji papierowej to wydać? Tego nie wiem. Ja akurat za ten element nie odpowiadam. To są osoby, które pracują. Ja pracuję nad pewnym segmentem. Ja będę miał opracowane ten swój segment dotyczący zdrowia, będę miał w wersji już napisanej, wydanej i taki będzie.
No ale pytam o to, panie marszałku, dlatego że wczoraj słuchałem Beaty Szydło w, w, w T V P Info i mówiła, że no, będą dyskusje, będą te najważniejsze kwestie programowe uzgadniane, ale na pytanie, czy będzie program, odpowiadała, będą dyskusje.
Myślę, że również, nie wiem, to, ale to są takie, to są, tak, tak, i co powiedziałem? Mhm. Mhm.
Czyli będzie program?
Ale my mamy program, my mamy program.
Prawo i Sprawiedliwość ma od roku program, ale ja pytam o ten program Zjednoczonej.
Mamy program, no nie mamy, nie, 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 panie redaktorze. Ja wszedłem do polityki tej centralnej w dwa tysiące piątym roku i my już wtedy mieliśmy program. Prawo i Sprawiedliwość zawsze miało program. My ten program zmieniamy, modyfikujemy, udoskonalamy, ale zawsze mieliśmy program. Spójny, zwarty program od dwa tysiące piątego roku, a wcześniej
I tu proszę pozwolić, nie pytam o program Prawa i Sprawiedliwości. Pytam o program Zjednoczonej Prawicy, czyli Prawa i Sprawiedliwości, Polski Razem Jarosława Gowina i Solidarnej Polski Zbigniewa Ziobry.
będziemy... Mhm.
To są programy wzajemnie się w wielu miejscach wykluczające. Dlatego pytam o ten wspólny dokument, uzgodniony, czego możemy spodziewać się po Zjednoczonej Prawicy.
Mhm.
E, Mamy takie ustalenia. Ja mogę tylko panu redaktorowi powiedzieć, jak to jest w zakresie zdrowia. Prowadziliśmy bardzo długie, ciekawe, twórcze dyskusje i doszliśmy do pełnego konsensusu. I ja mam taką nadzieję, że również w innych obszarach to będzie możliwe. A poza tym, nawet jeżeli, wie pan, panie redaktorze, nawet jeżeli w jakimś segmencie będziemy się czymś różnić, no to będziemy się pięknie różnić i będziemy się dogadywać, ale to...
Panie marszałku, ale to są różnice fundamentalne często.
to...
Na przykład Solidarna Polska domaga się w swoim programie, czy w swojej konstytucji nawet likwidacji Senatu i ograniczenia liczby, liczby posłów o połowę.
Mhm.
Domaga się powszechnych wyborów prokuratora generalnego.
A no to dobrze, no to umówmy, dobrze, no to umówmy, dobrze, no do, do, dobrze.
Domaga się w końca finansowania partii politycznych z budżetu. To są rzeczy partii politycznych z budżetu.
Mhm. Czego, czego, przepraszam? Tak.
Finansowanie. Koniec.
Mhm. Dobrze.
Solidarna Polska tego się domaga.
Tak jest.
Więc to są rzeczy, na które Prawo i Sprawiedliwość chyba się nie zgodzi.
Nie, nie. Finansowanie partii politycznej z budżetu, tak, my jesteśmy za takim rozwiązaniem. Zresztą jesteśmy przeciw, jesteśmy, jest, jesteśmy twórcami tego programu.
A Solidarna Polska przeciw.
Zresztą Ludwik Dorn y, zrobił ten program. W tej chwili jest, być może już nie jest w Solidarnej Polsce, ale to on był autorem tego rozwiązania, które w tej chwili obowiązuje i które, które funkcjonuje. Ale dogadamy się w tych programach. No, dobrze, no, jeśli chodzi o, o, o Senat, my będziemy stali w dalszym ciągu na stanowisku swoim i będziemy za utrzymaniem Senatu i to będzie taki chyba punkt, z którego nie zrezygnujemy.
Jeśli chodzi o zdrowie, o którym pan wspomniał, panie marszałku, Polska Razem na przykład proponowała swego czasu wprowadzenie opłaty rejestracyjnej.
Ale my się... Tak?
pięć złotych za wizytę u lekarza.
Mhm. Ale już w tej chwili to omówiliśmy i z tego się wycofamy. Być może kiedyś w przyszłości do tego wrócimy. To są pomysły, tak, ta różnorodność to też powoduje, że otwieramy się na pewne propozycje i nie wykluczamy w przyszłości pewnych rozwiązań, które są proponowane przez naszych koalicjantów, a co do, co, co, co do których w tej chwili mamy sztywne stanowisko.
A czy w służbie zdrowia zarządzanej przez Prawo i Sprawiedliwość czy Zjednoczoną Prawicę będą obowiązywały limity przyjęć pacjentów?
E. Mhm. E, czy będą to, to, to e, be, be, zupełnie inny system. To trzeba byłoby bardzo e, mocno i, i, i długo, długo na ten temat rozmawiać, bo tak jak mówię, Ja, ja, tylko, ja tylko powiem...
To ja krótko tylko przypomnę, przypomnę zapisy z programu Prawa i Sprawiedliwości.
Mhm.
Rok dwa tysiące czternasty. Limity przyjęć pacjentów to przykład niesprawiedliwych różnic, a wcześniej w dwa tysiące jedenastym był taki oto zapis.
Mhm.
Świadczenia będą finansowane w systemie Pay for Service, co oznacza, że płacić się będzie za faktycznie wykonane świadczenie zdrowotne bez limitów.
Za faktycznie. Mhm. Mhm.
Tyle, że w dwa tysiące czternastym nie ma już mowy o tym, że limity znikną.
Ale panie, panie, panie redaktorze, oczywiście, że znikną.
Znikną czy nie znikną?
One muszą zniknąć.
Nie będzie limitów.
Oczywiście, oczywiście, że one muszą zniknąć. Limity muszą zniknąć, dlatego że e, my musimy określić cenę, e, cenę świe- Do świadczenia usługi, widzi pan, to jest taki język, którego bardzo nie lubię i który krytykuję. Cenę za, wy, za wyleczenie pacjenta, za to, co się robi z pacjentem i y, cenę za tą usługę, no już nazwijmy ją tak.
Teraz tego nie ma?
Nie, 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 no dobrze, ale pan pozwoli, że ja dokończę.
Proszę bardzo.
Ale są limity. No są limity i chcemy, żeby te limity zostały zlikwidowane, bo to jest w tej chwili...
Czyli będzie finansowane wszystko, co, co można wykonać w polskich szpitalach?
No nie, wszy... no nie wszystko, nie, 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 nie. Nie, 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 oj, nie wszystko, nie wszystko, dlatego że e, jednym z grzechów e, pani, licznych grzechów e, pani premier Ewy Kopacz, a <clears throat> kilka lat temu ministra zdrowia, było to, że bardzo dobre ustawy, które były przygotowane i były nie w szufladach, tylko na biurku zostawione przez ministra Religę, zostały wyrzucone. Od razu zostały wyrzucone bezkrytycznie do niszczarki. A w tej chwili Platforma po ośmiu latach powraca do naszych rozwiązań. Powraca, powraca do naszych rozwiązań.
Na przykład dodatkowe ubezpieczenia zdrowotne. To jest jeden z pomysłów, nad którymi pracował minister Religa.
Na to, nie, no, no, pracował.
Czy to znaczy, że a Prawo i Sprawiedliwość jak wróci, to będzie znowu pracować nad tym rozwiązaniem?
Ale to oni się, ale Platforma się wycofała, ale przecież teraz, ale przecież, a będziemy się nad tym zastanawiać, panie redaktorze.
Czyli możliwe jest wprowadzenie dodatkowych ubezpieczeń zdrowotnych przez Prawo i Sprawiedliwość.
Będziemy, będziemy się nad tym zastanawiać. Panie redaktorze, to nie jest tak zero-jedynkowo, że jak zaczniemy, to będzie, jak zaczniemy rządzić, to od razu mamy oczywiście takie ustawy, które od razu, natychmiast prowadzimy i mamy takie ustawy, co do których będziemy dyskutować, zastanawiać się i wprowadzać w terminie późniejszym. I do takich rozwiązań również e, musimy doprowadzić system również do innych rozwiązań. Jeżeli nie ma e, określonego, prawdziwego koszyka świadczeń zdrowotnych, które były ustalone przez pana ministra Religę. To był, to był zestaw trzech grubych tomów, który, opracowanie których kosztowało kilkanaście milionów złotych. Zaangażowani byli konsultanci krajowi, eksperci, specjaliści. To były wyrzucone, jak się okazało, bo Platforma Obywatelska później wyrzuciła to do kosza, więc wyrzuciła te pieniądze do kosza. Był projekt Religi dotyczący dodatkowych ubezpieczeń, ubezpieczeń nie, nie, nie zdrowotnych, tylko leczenia chorych po wypadkach komunikacyjnych.
Zdrowotnych. Komunikacyjnych.
To natychmiast zostało, zostało wyrzucone.
Musimy stawiać kropkę, panie ministrze.
Nie, nie, nie jestem, nie, nie, nie jestem ministrem, nie byłem, nie, nie byłem.
Pan, panie, panie marszałku. A kto wie, być może, być może minister zdrowia w przyszłości. Stanisław Karczewski, P- P- Prawo i Sprawiedliwość.
A pan minister Zembała, no wraca teraz do pomysłu Religi, który został od razu wyrzucony przez panią.
Bardzo dziękuję. Dziękuję bardzo, Marcin, za
Dziękuję.